Witamy serdecznie wszystkich oglądających, panowie. Z okazji siódemki subskrypcji Andrzejek sobie robi lot, trzydzieści sztuk szybko złapałem, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści jeden, wiozę je na piąteczkę. Już wam mówię, dwadzieścia pięć murzyna, szybko złapałem berlinkę, czaposza, czarnego bociana i dwa jaśniaki. Zaczynam już z nimi ruszać pomału, jeszcze dostają tam coś na drogi oddechowe, antybiotyk mały, ale to kuracyjne, nie chorobę, tylko kuracyjne. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, dzięki za komentarze, już zaczynam odpisywać, panowie. I z nudów opadło słońce, lecimy z nimi, będzie ostre treningi, będą ostre treningi, zaraz będzie sprzątanie, selekcja i rura z każdym gołębiem u mnie w gołębniku. Nie ma, czy on mały, czy pierdziawka, czy strawka. Albo maszerujesz, albo giniesz, nie ma żarcia za darmo. Panowie, panowie i panie, pozdrawiam serdecznie. ósma trzydzieści jeden, przepraszam, dziewiętnasta trzydzieści jeden, jadę na piąteczkę z nimi. Czwóreczka, piąteczka. Niech walczą, a jak nie, to do ludzi. Panowie, dobry towar wróci. Zaraz pokażę, trzydzieści sztuk w klatce, szybko z nudów. Nie miałem co robić, mówię, rozluźnię się, bo żona wróciła, jedzie po towar, ja już nie handluję, ja już się zajmuję gołąbkami. Tu jest radiowóz, ja jadę bez koszulki, bez pasów, pozdrawiam pana i panią serdecznie. O, jakaś pani czarnulka, pozdrawiam was serdecznie. Nawet bym nie zatrzymał się, bo wiozę na lot gołębie, panowie i panie. Tam jakiś kolega odpisał, konto stracił, pozdrawiam cię koleżko, czytałem ten komentarz. Dziękuję ci za ten komentarz, jest bardzo długi, mądry. Odpiszę ci, że cię pozdrawiam, ale nie dam rady tyle ci napisać, mogę cię pozdrowić serdecznie na kanale moim. A że daleko mieszkasz, byś był bliżej, to byś mi pomógł. Dziękuję ci, jestem ci wdzięczny, ale jak będziesz zawsze w pobliżu, jechał nad morze albo gdzieś, zapraszam każdego na zobaczenie mojej hodowli, na kawkę. Dzień wcześniej zadzwonić albo parę takie ciasto w piekarni kupię. <laughs> Pozdrawiam. Dobra panowie, Gdańsk, Warszawa, się robi ciemno, one muszą zapieprzać. Puścimy je stąd niedaleko. Do zobaczenia na powrocie. Wrócą albo nie. Muszą wrócić. trzydzieści sztuk jedzie. Dobra panowie, dziewiętnasta trzydzieści sześć, trzydzieści sztuk jest puszczonych gołąbków. Mają ciasno i niech walczą. Buda! Hop, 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 hop! Come on, come on, come on, come on, come on. Rura! Poszły. Nie ma czasu na pierdziawki, w drzewo uderzyły. I zobaczcie. dziewiętnasta trzydzieści sześć. Bocian. No dasz radę, to dasz radę. Nie dasz rady, to nie zostajesz u Andrzeja. Nie ma tam. Łapane murzyny. Takie jakie były, takie łapane. Pierwsze, lepsze były łapane. Młodziaka żadnego panowie nie złapałem. Same staruchy. Gołębie nie są rozganiane, tylko sobie latają, bo latają. trzydzieści sztuk równo.
E, dziewiętnasta z groszami. Dobra. Berlinka, Czaposz, Bocian. Bocian już widzę w dupę dostaje. Niech walczy. Po to jest. Przyszedł sam po pół roku. Tu się nie trzyma takich gołębi jak to niektórzy. Gołębiaki niech walczą, panowie. Dobra, ja zjeżdżam, bo żona jedzie, musiała... Dzwoniła, już bocian idzie? Już gdzieś na dach idzie? Nie w tym kierunku idzie, co? O, poszedł w stronę Gdańska. Dobrze, niech leci. Tu jakiś murzyn. Dobra, panowie, my dzidujemy. Tam już jeden też wystrzelił w stronę Gdańska, ale poszedł setą. Pomylił kierunek. U, to tamten nawet nie wróci, panowie. Poszedł. Tak wystrzelił setą, że chyba pomylił się. A nabierają rytmu. Dobra. Biorą wysoki pułap. O, wraca ten jeden. Dobra, panowie, się robi ciemno. Przybliżymy je troszkę. O, tutaj są. dziewiętnasta czterdzieści prawie. Dochodzi. Gołębie w powietrzu, panowie. Dobra, dzidujemy. U nas nie ma strania po krzakach. Lecimy. Nie wiem ile mają. Tam jest gdzieś Elbląg, panowie. Kto wie, z Elbląga jest, to wie gdzie jest. Tam gdzieś jest. O tam. Nie mają daleko. Nie mają daleko. Dobra. Ja dziduję. Witam panowie. Jestem pod gołębnikiem. Cisza na morzu. Cisza na morzu. Gołębie się wybiły wysoko w górę. Jest trzydzieści sztuk puszczonych. dwadzieścia cztery murzyna. dwadzieścia cztery murzyna. Berlin. dwudziesty piąty. dwudziesty piąty Berlin. Bocian dwudziesty szósty. Dwa jasne to jest dwadzieścia siedem. Co tam jeszcze było puszczone? Bocian. Mówiłem bocian. Dwa jasne. Czyli biały jasny. Dwa jasne. Berlin. Czaposz. Czaposz, czaposz. O, mamy panowie z tipesem yy, pocztowego. Już go zawijamy. Zawijamy pocztowego. Zaraz wam pokażę. Yy, z tipesem mamy pocztowego. Zobaczymy skąd on jest. Nie wiedziałem nawet. Już go ciach. O, jest murzyn, jest murzyn, jest murzyn, jest spadł murzyn, panowie. Spadł murzyn jeden. Jeden murzyn jest. Spadł murzyn jeden. Spadł jeden murzyn. Reszty nie widać. Są kolejne, panowie. Raz, dwa, trzy, cztery, ale bardzo wysoko, panowie. Trzy, cztery widzę. Zaraz zobaczycie. Chodź, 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 chodź. dziewiętnasta czterdzieści osiem. Nie widać ich. Jest już ciemno.
Są kolejne. Zobaczcie, jak zjeżdża. Patrz, i jedna bombę. Łącze nie ma strania po krzakach. Jest następny, zobaczcie. Jest kolejne, jest. Zjeżdżają z nieba wszystkie. Chodź, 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 chodź. Zobaczcie, zjeżdża. Iau. E, co to jest? Murzyn. Ale tam jest, tam zas... nie. Jasna groszka, jasna groszka. Spadła. I tu jest kolejny, jest kolejny. Jest kolejny. Tam, tam siadają, na tamtą stronę, bo tu jest pocztowy. Jest kolejny. Panowie zjeżdżają gołębie. Przyjechałem i zjeżdżają. Jest tu kolejny murzyn. Ciężko, bo już jest ciemno, panowie, nie widać. Chodź, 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 chodź. Chodź. Ciach, spadł. Gdzie tutaj? Tam siadaj. Zaraz jeszcze raz pojedziesz. Jest kolejny. Panowie, kolejne zjeżdżają, ale bardzo wysoko. Yy, jest no tak wysoko, że no nie dosięgnie ich telefon. Teraz nie policzę, czy wszystkie będą, ale nie więcej. Przyjdą, co nie przyjdą. Dałem takie gołębie, że sprawdzone, panowie. Mamy go pocztowego na tipesie, dlatego jest zaciąg zamknięty. Ale dam pauzę, może go szybko ściągnę. Pokażę wam go jeszcze, zdążę pokazać, panowie. U Andrzeja nie ma. Strania po krzakach, da drabiny nie mam. Najgorzej, że drabiny nie mam. Tu nie wejdę. Drabinę mam na chacie. Skąd tu drabinę teraz wziąć? Nie mam drabiny. A tu jest jakaś drabina? O, następny zjeżdża. Zjeżdża. Cały czas zjeżdżają, panowie. Zobaczcie. Cały czas zjeżdżają gołębie. Kolejny zjeżdża, ale bardzo, bardzo wysoko zjeżdżają gołębie. Tak to nie widać, bo jest... O tak zobaczycie. O, tu są dwa. Dobrze, podleję kwiaty, czekaj, bo lecą gołębie. Lecą gołębie. O, murzyny, cały czas murzyny. Nie tu! Tam, hop! Na drugi zaciąg, hop! O, jest następny. Co to, le... Co to jedzie? Co to jedzie? E, jasny z koroną. Jasny z koroną przyszedł. Jasny z koroną, ale się chyba rozwalił, ale bardzo, bardzo wysoko idą gołębie. Jeden na zaciąg uciekł. Nie mam drabiny, bo bym otworzył ten zaciąg. Jest to jakaś drabina? Nie ma, szkoda, bo idą gołębie. Jest kolejny, panowie, jest kolejny. O, jest cały locik. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć sztuk, panowie. Nie wiem, czy widać, ale jest ciemno już. O, tutaj gdzieś są. Widzicie? I czaposz tam jest. Ciekawe, czy berlinka jest. Idą razem z stadem. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, sześć, siedem sztuk albo osiem. Tutaj jest następny. Do, na drugą stronę, hop! Druga strona otwarta. Druga strona otwarta. Jest berlinka, jest czaposz, panowie. Chodź, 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 chodź. Bociana jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma bociana. Na drugą stronę niech zjeżdżają. Ale tu im trochę uchylę. No bo niektóre są pomału. Zaraz was otworzę, zaraz was otworzę. Zobaczcie, jest czaposz, jest berlinka. No masz, wchodź. Chodź, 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 chodź.
E, chyba ma numer telefonu, zaraz zadzwonimy do tego pana. O, jest kolejny, jest kolejny, panowie, a na bombę zjeżdża. A, uderzy w siatkę, uderzył w siatkę. Wjeżdżaj. Jest kolejny, jest kolejny. Jest kolejny bocian, tylko ciekawe czy jest. Patrzcie, jak zjeżdżają. <laughs> Ono, następne dwa. Cały czas zjeżdżają. Jest lot, panowie. I na antybiotyku, i bez ganiania. U mnie muszą. Następny Esserschmidty. Puszczony za stodoły. <laughs> A jak dyszy? Chodź, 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 chodź. Tu jest pocztowy, panowie. Zaraz go chcę ściągnąć. I zadzwonimy do gościa i go wypuścimy. Chodź, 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 chodź. Zobaczymy, skąd on jest. Czekajcie, dam pauzę i go spróbuję zawinąć. Jestem, panowie, są kolejne gołębie. Ale siwego nie ma. Siwego nie ma. Nie ma siwego. Może dostać w dupę, ale powinien przyjść. Chodź, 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 chodź. Jest kolejny. Nie wiem ile, czy wszystkie przyjdą. Nie będę wiedział nawet, panowie, czy będą wszystkie przyjdą. Coś takiego. Jest telefon, zaraz zadzwonię do niego. E, to jest zero zero siedemdziesiąt dwa. Gołąb to jest, panowie, pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt siedem. Numer telefonu też jest. Leci na e, Brikonie. Na Brikonie. Telefon też jest. Zaraz dzwonię do gościa. Jeszcze chwilkę poczekamy. Już dzwonię, zobaczymy, co powie, skąd on jest i co z tym gołębiem zrobimy. Oddamy mu go, panowie, wypuścimy tego gołębia na sto procent. Nie będziemy trzymać. Nie będziemy go trzymać. Właśnie tutaj. Spoko, spoko, zaraz do właściciela dzwonimy. Dostaniesz na gacie, że nie wróciłeś do domu. Bociana nie ma. Cisza, dobra, dzwonię do gościa. Wykręcamy numer, szkoda, że nie mam telefonu, bo bym dał na głosik, zobaczymy, co powie. Bo jak wróci, to nawet podziękować nie, nie podziękuję. Ładny gołąbek, jak gołąbek, nie wiadomo, co to jest za gołąbek. To już dzwonię, wam zaraz opowiem. Witam panowie, dwudziesta pięć. Spadły jeszcze dwa, trzy murzyny. Cisza, siwego bociana nie widzę. E, dzwoniłem do tego pana. Ten pan jest z Gdańska. Odbierze tego gołębia. Ten gołąb zaraz dostanie tabletkę cztery w jednym. Nie jest zajechany. Wrzucimy go do klatki, żeby damy mu coś do picia jutro. Tu go włożymy. Tu mam klatki już przygotowane, wyczyszczone. Nie będę gołębi tutaj go włożę, tylko dam mu tabletkę. I widać murzyna. Dobra panowie, co tam mam jeszcze powiedzieć?
Przyjedzie ktoś z Elbląga, go zabierze, albo on go zabierze. To jest samiczka. Niech se siedzi. Zaraz mu damy wody z elektrolitem. Żarcia. Dobre ręce trafił, wróci do właściciela, panowie. Dobra, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Bociana nie widać. Jutro powiemy, czy przyszedł bocian, czy nie. A no przyjdzie, przyjdzie, przyjdzie. Chyba że już jest w gołębniku, ale nie widzę go. Dobra, co, nakarmimy trochę te murzyny, bo są chyba głodne. Dziennie piętnaście kilo to dla nich jest mało. Muszę drabinę przynieść, bo mam na balkonie od lampy. Dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Lot widzieliście na szybko, żeby po prostu ruszyć je troszkę, ale niedługo zacznę ruszać. Zacznę je troszkę ruszać zaraz. Lada moment. Jest ciemno się robi. A tam jeszcze jest jakiś pocztowy w rynnie, panowie. Szuka wody. A, altankę zaczęli robić, panowie. Zobaczcie, możecie ocenić, czy dobry dach jest. Coś takiego wychodzi. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. Ma być kopertowy z dwóch stron. Coś tam działają. Coś tam będzie z tego. Coś tam będzie. Jutro jest ładowanie, puszczenie jest w sobotę gołębi. Dzisiaj się dowiedziałem. Ładuję tylko trzydzieści prawdopodobnie gołębi, może trzydzieści pięć. Wszystkich nie ładuję gołębi. Które się nadają, to idą. Nie będę ich przeginał. Tak to coś takiego wychodzi. Jutro nagram jakiś film o pocztowych starych, ktoś tam mnie prosił. Dzisiaj je zaobrączkuję może. Nie wiem, czy będzie mi się chciało. No i bociana nie ma. Bociana nie ma. Wróci. Wróci to wróci, nie to nie. Tak to wygląda. Ja idę coś im dać jeść. Pozdrawiam serdecznie. Jeszcze raz wgrywam filmy. Tamten jest jeszcze w rynnie? Tam jest w rynnie, tak, gołąb, panowie. Zobaczcie. Widzicie? Na rogu? Szuka wody, biedak. Niech przyjdzie do Andrzeja, to mu damy wodę. Damy mu wody wszystkiego. Będzie zadowolony. Zaczną się loty, to będą tu. Dobra, pozdrawiam serdecznie. Jeszcze ozerwał się, widzieliście? Z rynny. No i dobrze, niech leci do ludzi. Do właściciela. Dolecić na bank nie doleci.
Kolory wróciły, wszystkie wróciły, tylko nie ma bociana. Murzyny może też nie wróciły wszystkie. Gorąco nie jest. Dobra, do zobaczenia, pozdrawiamy. Szybki lot. Zaczynamy je ruszać, panowie. Pozdro.